Wiersze o emocjach i nawykach nie tylko dla smyka napisała Ania Osipiuk. Jeden z nich pod tytułem Smutek przeczyta Ania Klimowska. Chodziły po świecie trzy smutki. Wielki, duży i malutki. Jeść nie chciały, pić nie chciały, tylko sobie wciąż płakały. Malutki, malutki smuteczek na łezki wziął kilka chusteczek. Nie widział słońca zza ciemnej chmury. Świat wydawał się szary i bury. Smutek duży, ach, smutek duży, całą paczkę chusteczek już zużył. Może coś cennego zgubił, może ktoś go nie polubił. Był też smutek, smutek tak wielki, że ze świata zniknął uśmiech wszelki. Czuł, że leży pod workiem kamieni i nie wierzył już, że można to zmienić. Tak chodziły trzy smutki po świecie. Przychodziły też czasem do dzieci. Jeśli kiedyś i ciebie odwiedzi, pozwól mu trochę odpocząć, posiedzieć. I zawołaj mamę lub tatę. Razem zróbcie smutkowi herbatę. I przyjrzyjcie się gościowi, smutkowi. Smutku, co cię tak smuci, tak boli? Pamiętaj, kiedy nie masz już na nic ochoty, porozmawiać musisz o tym. Daj smutkowi się wypłakać, wyżalić. Potem przytul go i niech idzie dalej. Gdy przeczytasz smutkowi ten wierszyk, nawet smutek będzie trochę weselszy. Dziękuję za wysłuchanie i dziękuję Ani za napisanie. <laughs>